Siemanko, w tym filmie chciałem wam powiedzieć o tym, jak buduję swoje składy, na co staram się zwracać uwagę i jak do tego podchodzę. Pierwsza sprawa, to staram sobie ustalić jakieś priorytety. E, W moim przypadku, z racji, że mam dużą galerię, no to wiadomo, staram się najlepszych zawodników dać tam, gdzie jest najwięcej sosu do wygrania. E, Jeżeli ktoś ma mniejszą galerię i ma tylko skład z La Ligi, no to wiadomo, że będzie skupiał się tylko i wyłącznie na La Lidze. Lub niektórzy mogą, ich priorytetem być awans e, do wyższej dywizji, no to też w pewien sposób inaczej te składy będzie budował. Czasami zdarza się tak, że nie gra pełn, pełna Premier League, to wtedy za pierwsze miejsce nie jest trzy tysiące, tylko powiedzmy dwa tysiące czterysta. A, ale grałem inne ligi, no to wtedy Champion powiedzmy jest dwa tysiące osiemset, y, może być trochę wyżej. Z tym jest różnie, na to trzeba patrzeć. W tym momencie w ten weekend grałem wszystkie ligi, więc y, najlepszych będę dawać do Premier League, mam trzy dywizje pierwsze, tak samo w Champ. E, No i potem myślę, że La Liga, bo też dywizja pierwsza, no ale w La Lidze jest trochę mniej, bo jest dwa i pół koła. I Bundesliga, nie mam dywizji pierwszej niestety, e, dlatego że gram Kimmichem i tak dalej, zazwyczaj w Champ. E, Ciekawostka, myślę, że niektórzy nie zwracali na to uwagę przez cały sezon, szczególnie na początku. Jeżeli popatrzymy sobie na dywizję drugą i trzecią w takiej Bundeslidze, no to za pierwsze miejsce jest osiemset dolków w dywizji drugiej. Natomiast w klasiku za pierwsze miejsce jest, e, tutaj tego nie widzicie, bo kamera zasłania, za pierwsze miejsce w klasiku, tutaj mogę zmienić, o, e, jest siedemset dolków i e, star. No wiadomo, że w klasiku jest trochę trudniej, bo więcej ludzi gra e, i musimy mieć mocniejsze karty z większym bonusem, z większym bonusem do kolekcji i tak dalej. E, Niemniej, jeżeli mamy bardzo mocną drużynę i jesteśmy w stanie shipnąć, no to lepiej zagrać Classic dywizję e, pierwszą niż dywizję drugą w in-season. Tak czasami robiłem. Oddało, wygrałem Brandta. Nie zająłem podium e, w Bundeslidze, ale byłem dwa razy podium w Challengerze, więc opłacało się. E, Tutaj pojawia się pytanie też e, szczególnie w Bundeslidze, La Lidze i tego typu rzeczach, stakować czy nie? Ja uważam, że e, jeżeli mamy wybór, to nie, ponieważ zawsze powinniśmy grać najlepszych zawodników w danym tygodniu, a nie kombinować z jakimiś stakami, bo e, ludzie też e, tak często grają i musimy mieć karty na maksymalnym bonusie, żeby to e, miało sens. E, często widziałem na przykład w Bundeslidze w R E R, w dywizji pierwszej ludzie grają ten sam stack Bayernu, powiedzmy Neuer, Upamecano, Kimmich, Olise, Kane. Wszyscy e, dają na kapitana Kimmicha, no wtedy jeżeli nie mamy na maksa tych kart, no to nie jesteśmy w stanie wygrać. I to jest trochę, no, głupie według mnie. No ale ludzie tak robią pewnie z lenistwa też, albo liczą nie wiem na co. E, Czasami e, po prostu w takim stacku zamiast Neuera lepiej dać innego bramkarza i wtedy mamy szansę chociaż wygrać, tak? A w innym przypadku nie. W limicie to już w ogóle widziałem często, że sześćdziesiąt osób gra ten sam stack, e, a potem e, zajmujemy pięćdziesiąte ósme miejsce i dlaczego nie? No ale no to już e, wiadomo, mi się wydaje, że zależy też od budżetu. Jeżeli nie mamy opcji e, No to gramy stackiem, tak? Bo czasami to jest najlepszy matchup, tak jak na- teraz chyba gra Barcelona na wyjeździe z, e, z Valladolid, no to nie będzie to błędem zestakowanie Barcelony, bo oni mogą z nimi wygrać sześć zero. Natomiast jeżeli mamy stack Mainz, no to nie gramy tego stacku e, z Bayernem u siebie, no bo raczej szanse są małe. Oczywiście to jest piłka nożna, czasami może oddać, tak jak Augsburg oddał w tym sezonie, czy jakiś Nottingham Forest e, albo Wolverhampton, ale zdarza się no to rzadko i ludzie po prostu wrzucają na Twittera te swoje wygrane, nie pokazują swoich fuck-upów, jak zestakowali Tottenham i mieli pięćdziesiąt punktów, bo wszyscy mieli pięć w teamie, tak? Nikt tego nie pokazuje, no ale ludzie też tak grają. E, No i przejdę tutaj do pozycji konkretnie, jak, jak na nie zwracam uwagę. No, pierwszą rzeczą to wiadomo bramkarz. Tutaj staram się grać zazwyczaj bramkarzem in-season, w in-season oczywiście. E, Ze względu na to, że spread pomiędzy kartami in-season a classic na e, bramkarzu jest dużo mniejszy niż powiedzmy na out, jakimś outfielderze typu powiedzmy Kimmich. Jeżeli mamy Kimmicha Classic, a Kimmicha in-season, to e, ten spread jest dużo większy, w szczególności na początku sezonu, więc jest e, teoretycznie dużo większe value grać e, bramkarzem in-season. No wiadomo, że jak jest jakiś klasyk, który ma dobry mecz, no to wtedy e, gram klasikiem. A jeżeli chodzi o bramkarzy, to e, według mnie najlepsze value jest w bramkarzach ze środka tabeli lub do, do tego top pięć, e, do tego piątego miejsca, czy tam drugiego. Staramy się unikać e, e, bramkarzy typu Donnarumma, Hradecky, Neuer i tak dalej z tych topowych drużyn, bo oni zazwyczaj mają albo trzydzieści punktów, albo sześćdziesiąt. E, Jeżeli mają czyste konto, nigdy nie dają więcej, nie mają A A, a taki Bułka, Petrowicz, czy Dahmen, czy Flekken, oni zawsze są busy i zawsze mają dużo interwencji e, i też z racji, że mają dużo quality, no to też nie, nie odwalają jakiejś baboli. A taki Neuer, z racji, że często gra wysoko, często gra e, nogami, no to kopnie nie tu, gdzie trzeba, i jest error i jest brama z tego, jest w ogóle piętnaście punktów, nie trzydzieści. E, więc e, starałbym się na to patrzeć. Jeżeli chodzi o obrońcę, to staram się dobierać obrońcę do bramkarza. Niemniej nie zawsze. Najlepszy obrońca to taki, który e, oczywiście bierze rożne, bierze wolne. E, jeszcze jak ma mecz u siebie z jakąś drużyną z dołu tabeli, no to już w ogóle jest miód malina. E, tutaj dobrą opcją jest na przykład Klaus. Paruje go z Bułką. Klaus bierze rożne, e, wolne, nie pamiętam w sumie. E, dobre A A kręci. Jak siekną czyste konto, to fajnie to boostuje line-up. Grałem z Rim, Rim, Rim się.
I czy grać centerbacka, czy fullbacka? Mm, z tym różnie, jeżeli mamy takiego Boscagliego na przykład z P S V z czasów jego świetności w S O pięć, to w momencie, kiedy oni stracili bramkę, on robi najlepsze punkty, bo oni wtedy starali się zdominować ball possession i miał bardzo dużo podań w trzeciej tercji, w finałowej tercji, a, a za to obrońca dostaje pół punkta, dużo y, long ball y, y, podań, także tutaj z tym różnie. Z tego, co widzę, to jeżeli jakaś drużyna gra trójką z tyłu, to taki półlewy bardzo dobrze daje, typu Hincapie, typu Kiwior w reprezentacji na przykład. Widzę, że dobre punkty robią. Wydaje mi się, że dlatego, że oni z racji, że mają dobrą lewą nogę, to grają właśnie długo, dużo tych długich podań, e, dużo więcej niż taki półprawy. E, to jest do przetestowania. Ostatnio na to zwróciłem uwagę. Ciekawa sprawa, wydaje mi się. No jeżeli chodzi o pomocnika, no to e, no wiadomo, taki, który bierze sety, jak zawsze. Staram się, staram się unikać szóstek typowych, typu e, nie wiem, Bartek Slisz <laughs> na przykład. E, albo nie wiem, Caicedo, Caicedo jest spoko, niemniej robi dobre A A, jednak chcemy hitnąć stówę, więc e, najlepiej jakaś ósemka, dziesiątka, albo Kimmich, który bierze rożne e, w Bayernie. E, no i tyle myślę, jeżeli chodzi o pomocnika. No wiadomo, że ze skrzydłowym jest różnie. Ze skrzydłowym jest różnie, ponieważ jeżeli oni tam tracą, wchodzą w driblingi, jeżeli tych driblingów nie wygrywają, no to tracą ball possession i mają wtedy ujemne punkty, więc może być lipa. Jeżeli chodzi o napastnika, no to staram się nie grać typowych dziewiątek, typu na przykład Lewandowski, bo oni albo strzelą i mają sześćdziesiąt punktów, albo jak nie strzelą, to nie mają nic punktów i to jest nieopłacalne według mnie, nie są w stanie strzelić stówy, jeżeli nie strzelą hat-tricka. Dlatego tutaj też chcemy kogoś, kto najlepiej bierze rożne, typu Marmoush City teraz, albo Cherki, czy, czy kogoś chociaż, kto bierze jakieś, nie wiem, powiedzmy karne, tak? A dlatego, dlatego uważam, że tutaj powinniśmy się też skupić na takich zawodnikach, którzy, którzy robią najlepsze A A. No a tacy to są właśnie e, skrzydłowi, którzy wchodzą w driblingi, wygrywają te driblingi, mają win contest, za to e, mają jakieś ekstra punkty. Jeżeli ktoś gra na dziewiątce, no to prawie nie dotyka piłki, tak jak lewy, tak. Jeżeli chodzi o ekstra, to właśnie staram się unikać tutaj grania dwoma napastnikami. No bo z napas- napastnikami, tak jak powiedziałem wcześniej, często różnie z tym A A bywa. I chcemy tutaj zawodników, którzy kręcą te A A, którzy w momencie, kiedy zdobędą decisive, mają te osiemdziesiąt plus punktów. Um, no czasami jest tak, że no dobra, gram tymi dwoma napastnikami, bo Cherki to nie uważam go za napastnika, tak samo jak, nie wiem, powiedzmy Yamal, którzy zawsze te A dwadzieścia A, trzydzieści A są w stanie wykręcić. Um, No i tyle, no wiadomo, najlepiej jest domowy matchup. Domowy matchup z dolną częścią tabeli i, i myślę, że wtedy, wtedy to fajnie oddaje. No i chyba najważniejsza sprawa, nie słuchamy się innych, staramy się e, robić własny research, e, odnosić to się do przede wszystkim do tych wszystkich stron, które e, robią jakieś predykcje. To wszystko robią ludzie, trzeba o tym pamiętać. Oni nie są wyrocznią. Często to są ludzie, którzy nie mają nawet karnetu na sezon. E, więc tak samo ja z, z innej części Europy jestem w stanie zbudować taki line-up i, i wyciągnąć własne wnioski. A co innego oczywiście, jeżeli wiemy, że ktoś jest fanem jakiejś drużyny i chodzi co, co weekend na mecz i śledzi, śledzi wszystkie newsy, to wtedy tak, ale z reguły to też są po prostu ludzie, którzy siedzą i grają w grę tak jak ja albo ktoś inny i staramy się robić własny research. Jeżeli chodzi właśnie o jeszcze Classic kartę, no to jeżeli yy, tutaj powiedzmy gram Marmousha in season, no to z racji, że mam Kimmicha Classic, to tutaj wtedy Classic e, wleci Kimmich. Nie wiem, dlaczego pokazuję in season. Okej, mam wszystkie in season. No bo wtedy Kimmicha mogę użyć in season w innym line-upie i też jeżeli gram najlepszy mój line-up tutaj, no to patrz, zwracam też uwagę na bonus i wtedy bym dał tego Kimmicha. No ale raczej nie gram tutaj Marmouszem, bo dwóch napastników, więc tutaj będę szukał raczej pomocnika albo obrońcy. No i tyle. No i dajcie znać e, na Discordzie czy w komentarzu, co myślicie o tego typu filmach. Czy nagrywać więcej, czy nie. Okej, ciao.